Cześć kochani, mam dzisiaj do przesadzenia takie piękne maluszki. Przy okazji uzupełnię kilka istotnych informacji o Kalii, które ostatnio mi umknęły. Zapraszam do nowego odcinka z cyklu Z kamerą wśród roślin. W pierwszej kolejności chciałabym Wam przedstawić nowe filodendrony. Ja bardzo lubię maluszki, stąd ten zakup filodendrona Xanadu Gold. Jest to piękna odmiana o jasnożółtych czy też złocistych liściach. W miarę wzrostu rośliny pojawiają się większe liście, coraz bardziej wcięte, rozczapieżone, które mogą przypominać nieco liście palmy. Xanadu pochodzi z tropikalnych rejonów Ameryki Południowej, głównie z Brazylii. Jest to roślina, która naturalnie rośnie w cieniu większych drzew w wilgotnych lasach deszczowych. Mój drugi nabytek to filodendron Prince of Orange. Jest to roślina hybrydowa, co oznacza, że powstała poprzez skrzyżowanie różnych gatunków filodendronów. Jako taka nie występuje naturalnie w środowisku, ale jej przodkowie pochodzą z tropikalnych rejonów Ameryki Południowej. Ten filodendron ma unikalne liście, które zmieniają kolor w miarę dojrzewania. Młode liście są jaskrawo pomarańczowe, stąd ta nazwa, a z czasem zmieniają barwę na zielono-żółtą. Oba okazy przesadzę do mojej mieszanki podłoża i włożę je do witrynki do pozostałych maluszków. Kochani, pytałam Was ostatnio, jakie filmy chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Było kilka głosów, abym zrobiła przegląd wszystkich moich roślin. Bardzo Wam dziękuję za sugestie. Następnym razem postaram się coś zrobić w tym temacie. Ale jeśli macie jeszcze jakieś propozycje, to śmiało piszcie w komentarzach. Wspomniałam na początku, że opowiem jeszcze kilka słów o Kalii. Nagrywając odcinek o tej roślinie, zapomniałam przekazać Wam informację o jej zimowaniu, o czym napisała mi Wicka. Bardzo dziękuję Pani Katarzyno, że podzieliła się Pani tymi informacjami w komentarzu. Ważne jest, aby po przekwitnięciu odpowiednio zadbać o kalię, żeby w kolejnym sezonie zaszczyciły nas pięknymi kwiatami. Opowiem Wam w kilku krokach, co powinno się zrobić. Moja kalia już przekwitła, liście zaczynają żółknąć, więc też zastosuję się do tej instrukcji. Kiedy kwiaty zaczynają więdnąć, należy je delikatnie usunąć, aby nie obciążały rośliny i nie pobierały z niej energii. Stopniowo zmniejszamy częstotliwość podlewania, aby roślina zaczęła wchodzić w okres spoczynku. Przestajemy podlewać, gdy liście zaczynają żółknąć i zaczynają usychać. Wstrzymujemy się też z nawożeniem, gdy roślina przestaje kwitnąć. Gdy liście całkowicie zaschną, ścinamy je blisko ziemi. Ostrożnie wykopujemy kłącza i oczyszczamy je z resztek gleby, zostawiamy na kilka dni do przeschnięcia.
Przechowujemy kłącza w suchym, chłodnym miejscu o temperaturze od 10 do 15 stopni. Można je umieścić w jakimś podłożu, na przykład w piasku, aby zapobiec wysychaniu. Co jakiś czas można sprawdzić kłącza, czy nie gniją, czy nie pleśnieją. Na początku wiosny, gdy ryzyko przymrozków minie, wyjmujemy kłącza z miejsca przechowywania. Sadzimy je w świeżym podłożu na głębokość około 5 do 10 cm. Zaczynamy regularnie podlewać dopiero, gdy pojawią się nowe pędy, a nawożenie wprowadzamy w okresie wzrostu i wtedy tak co 2-3 tygodnie. Ja jeszcze nigdy nie zimowałam roślin, także na wiosnę zobaczymy, czy eksperyment się uda. No dobrze, kochani, sadzonki zostały przesadzone i tak się prezentują. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę wszystkim miłego dnia. Cześć!